Przywiozłem nową dostawę złota.
Tak, wiem. Hasło.
Grzyb.
W porządku. Możesz zacząć wnosić depozyt do środka.
Znakomicie.
Jak już powiedziałem, nasza organizacja zajmuje się niezwykłymi sprawami. Ostatnio na przykład rozwiązaliśmy problem UFO nad Białym Domem.
Och, naprawdę? Jak?
Zestrzeliliśmy go.
Rozumiem. I kto lub co było w środku?
Chce pani wiedzieć?
O tak, jako wróżka jestem bardzo ciekawska.
Naprawdę chce pani wiedzieć?
Tak.
Ale naprawdę, naprawdę?
Tak.
Przepraszam, ale nie mogę powiedzieć. W każdym razie potrzebujemy pani pomocy.
Nie jestem tajnym agentem, tylko wróżką.
Wiem, ale mam tutaj bardzo trudną sprawę, której nie mogę rozwiązać od pół roku. Jestem w beznadziejnej sytuacji. Pomyślałem więc sobie, że skoro zajmujemy się dziwnymi sprawami, to czemu nie użyć dziwnych środków?
I?
Pokażę pani książkę telefoniczną. Niech pani użyje swoich mocy i losowo wskaże nazwisko. Może świeży umysł pomoże nam w śledztwie.
Pan nie wierzy, że to zadziała, prawda?
Nie, nie wierzę.
To jest głupie.
Wiem.
Dobrze, proszę pokazać mi książkę. Nazwisko brzmi Hopper. Marek Hopper.
Nadchodzi.
Ej, o co chodzi?
O, przepraszam za moich ludzi. Są ostatnio zbyt nerwowi. Ale proszę, porozmawiajmy.
Słuchaj pan.
Wiem, wiem. Proszę dać mi 5 minut, a wszystko stanie się jasne.
Wal pan, zawsze lubiłem zabawę w konspirację.
Cóż. Jestem szefem organizacji zwanej RGB.
A czemu RGB?
Nawet ja nie wiem. Jest tak tajna.
Miodzio.
Celem organizacji jest rozwiązywanie wszystkich nadzwyczajnych problemów świata.
Jak podatki?
Nie, jak UFO, dziwne wynalazki, duchy.
Wow.
Tak, kiedy policja, wywiad i inne służby nie mogą dać sobie rady, my wkraczamy, ale... 6 miesięcy temu złoto i gotówka zdeponowane w najlepszych bankach zaczęły znikać. Dosłownie. Pum i nie ma.
No i?
Nie mamy żadnych śladów. Cała rzecz odbywa się w kilka sekund. Mamy nagrania wideo, ale one nic nie pomagają. Dlatego wynajęliśmy wróżkę, aby wskazała nam kogoś, kto może stać się naszym zbawieniem. Wybrała ciebie.
Bardzo przepraszam. Pan powiedział, że wynajęliście wróżkę?
Tonący brzytwy się chwyta.
To jest szalone. Mamo, obudź mnie.
Spokojnie. Mamy dla ciebie propozycję. Spróbuj nam pomóc, a zostaniesz nagrodzony.
Nie mam motywacji.
Samozadowolenie? Nasz szacunek? Patriotyzm? Dziewczyny?
To znaczy?
To proste, każda dziewczyna zakocha się w tajnym agencie.
Dobra, zgadzam się. Co mam robić?
Zanim zaczniesz, sugeruję krótki pobyt w naszym specjalnym tajnym obozie treningowym. Wydam ci przepustkę. Umowa stoi?
Stoi. Raczej nie wywołuje odpowiedniego wrażenia. Witam.
No, o co chodzi?
Przysłano mnie, żebym tu nieco potrenował.
Kolejny napalony na bycie tajnym agentem, co?
Ehe.
Pokaż mi jakieś papiery, to cię wpuszczę.
Się robi. Wpuść go, szef RGB. Oto moje papiery.
W porządku. Zamelduj się u kapitana. Powinien być w pobliżu.
Dzięki. Miodzio.
Szpana, jestem Marek, nowy.
Zrobimy z ciebie mężczyznę. Racja, synu? Najlepszego z najlepszych. Przez pot, krew i łzy.
Wolałbym...
Cieszę się z twojego entuzjazmu, synu. Nie traćmy czasu. Kazano mi odbyć z tobą trening ekspresowy. W porządku, synu? Musisz przejść 3 testy. Zacznijmy od najłatwiejszego. Zadanie jest proste. Zamknę cię tutaj i będziesz musiał się jakoś wydostać. Jasne?
Proszę pana, ja...
To dobrze.
Halo! Wspaniale. No dobra, to było zabawne. Teraz proszę mnie wypuścić. Hej, jest tam ktoś? Pomocy! Litości, ja tu umrę. Robię się głodny. Dzięki. Nie, dzięki. To żarcie chyba jeszcze żyje. Mam pewien pomysł. Jeszcze muszę sprawdzić, czy to działa. Chyba czas zawołać kapitana. Hej, skończyłem jeść! Rany, przysmażył się do miski. Ku mojemu zaskoczeniu jest to klucz do karceru.
Chyba zdałeś. Pierwszy test. Przejdźmy do następnego. Dobrze, żołnierzu. Załóżmy, że jestem twoim jeńcem i znam jakieś tajne hasło. Musisz się ode mnie wydostać. Jasne?
Jestem jakoś ograniczony?
Nie. Rób co chcesz.
Mogę nawet splunąć panu w oko?
Tak.
Dzięki, tylko sprawdzałem. Miodzio.
Mógłbym nią wystartować rakietę. No i jak ja mam teraz wrócić? Ekstra. No tak, racja. Pikuś. No, a teraz jak brzmi hasło?
Spadaj, żałosny śmieciu!
Bądź grzeczny, albo połaskoczę znowu.
Dalej to będzie przyjemność!
Podobało się panu to, no nie?
No wiesz?
Dobra, znajdę jakiś inny sposób. Nie chcę go dotykać, można łatwo się skaleczyć. Nie mogę go wyciągnąć.
Mógłbym się nim bawić całe życie. No powiedzmy 5 minut. Co powiesz na cudowny kalejdoskop?
Miałem kiedyś jeden, ale kapitan zobaczył, jak się nim bawię i zabrał mi go. Myślę, że sam go chciał, no wiesz.
Jak dasz mi gazetę, dam ci ten kalejdoskop.
Nawet nie chcę wiedzieć, skąd go masz.
I dobrze.
Ale co, jeśli kapitan znowu mnie zobaczy?
Nie martw się, jest związany.
O, test numer 2, co?
Jep.
Dobra, dawaj.
Przyniosłem panu coś.
Nie dam się przekupić!
Tak? A co z nowym, gorącym, kolorowym, specjalnym wydaniem Tygodnia Żołnierza?
Och, daj mi to, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi! Zrobię wszystko!
Hasło.
Hasło brzmi: kawa. Powiedz je barmanowi, o coś ci da. Potem opowie ci o trzecim teście. Teraz uwolnij mnie!
Pomyślę o tym. Kawa. Gorąca, nie?
Aha.
Kapitan powiedział, że opowie mi pan o trzecim teście.
Znowu. No dobra, to rodzaj chowanego. Kapitan się chowa, a ty szukasz.
Ale on jest wciąż przywiązany do krzesła.
Ten człowiek i te jego gierki. Przeżywa je bardziej niż powinien. Oszukał cię. Idź i sprawdź. Na pewno już się uwolnił.
Ale zabrałem mu nóż. Jak mógł rozciąć więzy?
Może odszedł z krzesłem przywiązanym do... Nieważne.
Jakieś wskazówki co do miejsca jego ukrycia?
Nie.
Och, daj pan spokój.
Nie, chłopcze. Graj uczciwie.